Cześć, tu Marek. Szybkie info od twórcy kanałów Kashanka i Dzielna Piłka. Chcemy tworzyć dla was najlepszy content, na jaki nas stać, a stać nas na niewiele. Półprofesjonalny, czyli dokładnie tyle, ile potrzebujemy. Bez reklam, bez lokowań, bez kompromisów, bez sensu. Cel? Tworzyć czysty, niezależny content. Tylko dla was. Każdy patron staje się więc współtwórcą kanału. To od was zależy, czy uda się to zrealizować. Dzięki waszemu wsparciu będzie można poświęcić więcej czasu na jeszcze bardziej średnie materiały i rozwijać kanały na własnych zasadach. Z góry dziękujemy. Yy, szczegóły macie w linku. Jezus, jakie żebranie. Wstydu nie mają.
Do paczkomatu! Nie sraj do paczkomatu! Do paczkomatu! Nie sraj do paczkomatu! Nie, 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 nie sraj! Nie, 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 nie sraj! Do paczkomatu!
Cześć, ja jestem Rafał. Rafał Brzoska. Możecie mnie znać z tego, że zmieniłem krajobraz Polski. Wasz krajobraz. Mojej Polski. Dosłownie.
I w przenośni?
Nie, dosłownie mojej.
Aha.
W biznesie występuje prosta zasada. Pochwal się swoim bogactwem, a zaczną cię szanować. Na tym polega wyjebane ego.
Odpowiedzialność? A.
Ja jestem dziś bardzo bogaty, ale kiedyś tak nie było. Kiedyś nie byłem bogaty. To był czarny okres w moim życiu. W dwa tysiące szóstym roku założyłem przedsiębiorstwo Zacinomat i zorganizowałem w Polsce sieć samoobsługowych, uwaga, paczkomatów.
No znamy, znamy. Wszędzie teraz te paczkomaty.
No, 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 panie Marku, trochę zwolnij plepsie, bo pozew wiedzie. <laughs> Paczkomat to tylko mój, inne to maszyny paczkowe, nie będące moją własnością.
Co? Maszyny paczkowe?
To jest mój paczkomat. A to jest jakieś gówno, co wzór i funkcjonalność zajebali ode mnie.
Ojej.
No, także panie Marek, pan na maila wyśle adres, mój sztab sześćdziesięciu czterech adwokatów się do pana odezwie.
A.
Z Bogiem!
A. Sekta? Prawdziwa prawda. Wow, ale ten pan Rafał to jest niesamowity biznesmen.
Od zera do bohatera!
Aha.
Wszyscy tak myślą.
Pracownicy i kurierzy też?
Kto?
Pracownicy.
Nie gadam z takimi, za nisko są.
Aha.
Marku, w mojej sytuacji to ja nie mogę sobie pozwolić na nawiązywanie kontaktów z takimi. Ja odniosłem sukces, a wraz z nim idzie lawina szczęścia.
Lawina.
Wiesz, jak to kurwa snowballuje?
Jak?
Jak zostajesz miliarderem, to od razu masz tyle szczęścia, że spotykasz miłość swojego życia.
Wow!
Tak zupełnie, zupełnie z przypadku.
Szczęście!
Samo przylazło.
Niesamowite.
O Menach to moja żona.
No znam, piękna kobieta.
Kiedyś o Menach zapowiadała pogodę.
Chmurki.
Dziś zapowiada mnie.
A oto przed państwem Rafał Brzoska, twórca paczkomatu.
Ciii. Siad.
Wow, imponująca siła perswazji.
Wszystko zależy od ilości zer.
Wiadomo.
Marku, ludzie na ciebie od razu inaczej patrzą.
Jak?
Jakoś tak z dołu. To szczęście tak się rozlewa, że nawet pan premier poprosił mnie o pomoc w wdrożeniu rozwiązań, które mają pomóc mi w prowadzeniu biznesu.
Mi?
Nam oczywiście. Nam wszystkim.
Nam, czyli komu?
No nam, bogatym.
Co?
Nie, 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 nie sraj do paczkomatu!
Ha. Guten Morgen. Dzień dobry Państwu. Powiem to. By być najlepszym, trzeba zadawać się z...
Najlepszymi?
Ha, Niemcami.
Co? Najlepszymi, najlepszymi. Pan premier się przejęzyczył.
To prawda, nie czytał z kartki, tylko z kartki można się przejęzyczyć. <laughs> Ja, przejęzyczenie, ein Versprecher. Tak czy inaczej chciałbym Państwu zaprezentować nasz nowy zespół, który poprowadzi nasz piękny kraj ku wielkości, ku piękności.
Entuzjaści. Różnej maści? Ku zapaści.
Ku przepaści.
Pederści?
Pierwszym naszym asem i ekspertem będzie człowiek, który sam stał się miliarderem. Mąż Omena Mensa. Pan Rafał Brzoska podejmie się ratowania naszej gospodarki. Paczkomat w każdym domu. Ha, wunderbar. Ale nie wolno do niego srać.
Ja?
Oj, będzie ciężko.
No, zobaczymy.
Ponadto pan Budda będzie odpowiedzialny za Ministerstwo Finansów. Wydaje się, że pan Kamil La Budda jest idealnym kandydatem na to stanowisko.
Janusz.
Każdy, kto kupi e-booka, będzie miał szansę w losowaniu swojej emerytury.
Ha, no proszę, świetny pomysł tak o z rękawa.
I meblościanka dla każdego.
No już się nie rozpędzaj.
By było co zabierać.
No chyba że. Jadąc dalej, pan Jakub Midel postara się uratować nasze mieszkalnictwo.
Drodzy rodacy, powiedzmy sobie szczerze, czemu my tak narzekamy? Przecież trzynastometrowe mieszkanie to jebany apartament.
Tak jest! By utrzymać parytet, pani mama ginekolog rozrusza nasze Ministerstwo Zdrowia.
By ukrócić przyjmowanie poza kolejkami?
Zlikwidujecie kolejki?
Nie, zlikwidujemy przyjmowanie.
Aha.
Przy ministrze Obrony Narodowej nie może zabraknąć cesarza, pan Marcin Najman.
Cesarz w Częstochowie walczył sześć razy, nigdy jeszcze nie przegrał.
No i odklepane.
Zaklepane.
Ach ja, natürlich.
Przeniesiemy stolicę na Jasną Górę.
No pogadamy o tym jeszcze, Marcinku. Odpowiedzialnymi za Ministerstwo Klimatu i Środowiska będą panowie Sylwester Wardęga i pan Sławomir Peszko.
Las to serce tego kraju.
Ja, polnische Walder.
Będziemy po nich biegać grupami. Porobimy takie watachy.
Tak jest. Wielko dla każdego.
A pan Sławek co będzie robił? Ja jestem od klimatu. Aha.
Przy Ministerstwie Edukacji Narodowej pracować będzie nie kto inny jak pan Józef Bratan.
A czym pan Józef zasłynął? Jakie są jego referencje? Pan Józef przede wszystkim zasłynął z pięknego kao na niejakim Maciasie.
Proszę, pani sama zobaczy.
No dobrze, ale czym jeszcze się pan Józef wyróżnia?
No jak czym?
To pani nie widzi między nami różnicy? Zębami?
No może być zębami. <laughs> Mam jeszcze dużego kuta. <laughs> No i tym. Na stanowisku przy Ministerstwie Spraw Zagranicznych człowiek silny, człowiek, który siedzi w świecie, którego my nie znamy.
Człowiek obeznany na salonach.
Pan Jacek Mułański.
Co? On był w Legii Cudzoziemskiej.
Chyba w Legii Chełmża.
Hehehe, kudemą. Co powiedział?
Nie wiem, nic po niemiecku. Ambasadorami bardzo ważnego dla naszego kraju Ministerstwa Rodziny będą pani Agata Wakamaka-Fong i pan Robert Pasut.
Nasz program dla rodzin jest bardzo prosty. Zrób z siebie szefa. Załóż O F A.
Dofinansowanie dla każdego profilu.
Darmowy kurs twerkowania.
Wow, a jak nie chcę?
To do garów.
A.
Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nie mogę tej pozycji dać nikomu innemu niż tandemowi pan Mikołaj Tylko i Kotono.
Czemu?
Tylko oni tak świetnie wynoszą wewnętrzne brudy innych publicznie.
Ha, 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 ha. I za***a. Łyso wam!
Zrobimy wam Pandorę dwa zero.
Ja, wunderbar! A, a propos, pan Michał Bakson-Baon będzie odpowiedzialny za Ministerstwo Cyfryzacji.
Co? W jaki sposób?
Stary, to proste. Bliczek dla każdego.
Na koniec minister sportu i turystyki.
Pani Anna Lewandowska.
Dzień dobry. Działamy w myśl zasady. Słońcem i tańcem możemy wszystko.
Czym?
Słońcem.
W Polsce?
I tańcem, i weganizmem. Prawda, babuś?
Dobita mnie.
Baciata?
Szmata.
Wypłata? Prostata.
Armata.
Sałata. Karakan.
Uff, jesteśmy w bezpiecznych rękach. Prawdziwa prawda.
Chwila, a co jeśli się nie uda?
Was?
No jeśli ten cały plan uzdrawiania nie wypali. Wprowadzimy nowy super społeczny program.
Program Paragi Plus.
Ajajajajaj. Jesteśmy w bezpiecznych rękach. Na koniec pamiętajcie, nie srajcie do paczkomatów. Trochę nie wypada. A przynajmniej umyjcie potem ręce. Cześć!
No nie. Znowu nasrany.
Nie, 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 nie sraj! Nie, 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 nie sraj! Do paczkomatu! Nie sraj do paczkomatu!